Witajcie! Dzisiejszy filmik zatytułowałam 12 sposobów na żyletkę. Innymi słowy oznacza to, że dzisiaj opowiem Wam o 12 sposobach, które możecie wykorzystać w sytuacji, kiedy chcecie się pociąć albo zrobić sobie jakąś krzywdę. Praktycznie wszystkie z tych sposobów wykorzystałam w swoim życiu, dlatego do tego wieku, do tego czasu zostałam bez żadnych blizn i nigdy się nie cięłam. Jestem z siebie przez to dumna. Skąd biorą się myśli o cięciu i o robieniu sobie czegoś złego? Gdy mamy problem i jest nam źle, zaczynamy o nim dużo myśleć i wpuszczamy do siebie takiego potwora, który sprawia, że podsyca nam takie myśli i po prostu sprawia, że problem, który mamy, zaczyna być coraz większy, coraz większy. A tym także podsyca uczucia, które stają się coraz cięższe dla naszego serca. I nagle czujemy napięcie w sobie i wiemy, że musimy je jakoś rozładować, tylko nie za bardzo wiemy jak. Zaczynamy mieć myśli o cięciu. I wtedy właśnie to się dzieje. Sięgamy po żyletkę, sięgamy po rzeczy, którymi możemy zrobić sobie krzywdę. Jest to smutne, ponieważ w inny sposób także można rozładować ten nadmiar emocji. Dlaczego cięcie jest złe? Cięcie to otwarta droga do tego, aby pójść dalej, aby przekroczyć granice. Nie jest tak, że sobie to sama wymyśliłam. Wiem to od osoby, która niestety już nie żyje, która popełniła samobójstwo, a przed tym się okaleczała. Sama powiedziała, że nie warto zaczynać. Nie warto zaczynać, bo to ciągnie dalsze konsekwencje tego i za jakiś czas otwiera nam drogę i myśli do czynów, którymi możemy pozbawić siebie życia. Cięcie jest dlatego złe, że chociaż wydaje się takie niewinne, to wcale takie nie jest. Na rękach, na ciele pozostawiacie sobie blizny, które przez całe życie będą bliznami w waszych sercach. Ile razy spojrzycie na swoje ciało i zobaczycie tę bliznę, będziecie widzieć to, przez co ona powstała. To jest najgorsze, co może być. Nigdy nie pozbędziecie się tych myśli i zostaną w waszym sercu i za każdym razem będą wywoływać ból. Nie warto tego robić. Nie warto tego robić i dlatego stworzyłam właśnie dla was tę listę 12 rzeczy, którymi możecie się ratować w sytuacjach kryzysowych.
Pierwszą rzeczą, taką podstawową, jest wyrzucenie żyletki, wyrzucenie czegoś, czym się okaleczacie, jakiegoś szkła, czy może unikanie sprzętu w domu, rzeczy, którymi możecie sobie zrobić krzywdę. Dlaczego powinniśmy je unikać? Pamiętam bardzo dobrze, kiedy miałam 13 lat i mój ojciec zginął w powodzi. Zacięłam się wtedy i czułam totalną pustkę w środku. Nie czułam bólu, nie czułam niczego, żadnego żalu, smutku, kompletnie niczego. Jakby wypalono mnie od środka. Dla jednych może wydawało się to super, bo na pogrzebie ani nie płakałam, ani nie wydawało się, abym była jakoś bardzo załamana i w jakimś wielkim dole. Miało to jednak swoje następstwa, ponieważ parę miesięcy później zaczęłam mieć prześladujące mnie myśli o cięciu. I to nie wiadomo z czego, po prostu odbiło się to na mnie, że nie przeżyłam tego tak, jak powinnam. Nie wyrzuciłam tych emocji z siebie, tylko po prostu trzymałam je gdzieś w sobie, ukryte pod jakąś powłoką pustki, która sprawiła, że później zaczęłam właśnie myśleć. Myśleć o takich rzeczach. Był okres czasu, że trzymałam się od noży, od wszelkich ostrych rzeczy z daleka. Wciąż powtarzałam sobie: nie myśl, nie myśl o tym. Jednak jeżeli wy macie w domu jakąś rzecz, żyletkę, szkło, które używacie do takiej rzeczy lub trzymacie na wszelki wypadek, warto to wyrzucić. Sama byłam świadkiem dwóch osób, które wyrzuciły przy mnie szkło, którym się cięły. Kolejnym sposobem na to, aby się nie pociąć, nie zrobić sobie krzywdy, jest po prostu pomyślenie nad tym. Miałam wiele sytuacji, kiedy było bardzo, bardzo źle w moim życiu i siedziałam na podłodze, a na biurku leżała żyletka. W każdej chwili mogłam ją wziąć i zrobić sobie krzywdę. Jednak pomyślałam, po co? Rozładuję się w ten sposób?
Kogo to obejdzie? Zostaną mi tylko rany, zostaną mi tylko blizny i nic więcej. To nie pomoże, to nie zmieni sytuacji, w której jestem, nie zmieni problemu, dalej będzie ten problem. Więc po co mam to robić? Ile razy zadałam sobie to pytanie, tyle razy nie zrobiłam tego. Kolejnym sposobem, który wymyśliłam na opanowanie się w sytuacjach bardzo, bardzo kryzysowych, kiedy to ktoś w szkole się ze mnie wyśmiewał i byłam w totalnej rozsypce, albo miałam jakiś wielki problem i po prostu czułam, że zaraz wybuchnę albo nie wytrzymam, było moczenie rąk w zimnej wodzie. Puszczałam zimną wodę i trzymałam ręce pod strumieniem zimnej wody i czułam, że wtedy moje uczucia trochę uchodzą ze mnie i że po prostu zaczynam się uspokajać. Jest to dobry sposób, kiedy coś złego wydarzy się na przykład w szkole. Możecie w ten sposób trochę ochłonąć. Kolejnym sposobem jest tak zwany projekt Butterfly. Nie wiem, czy o nim słyszeliście. Przeczytam Wam, na czym on polega. Kiedy czujesz się źle i decydujesz się na pocięcie, weź marker, długopis lub mazak i narysuj motyla na swojej ręce lub dłoni. Nazwij motyla imieniem kogoś, kogo kochasz lub kogoś, kto ma problem i chciałbyś, aby poczuł się lepiej. Musisz pozwolić motylowi zniknąć naturalnie. Żadnego szorowania. Jeżeli zrobisz sobie krzywdę przed zniknięciem motyla, zabijesz go. Jeśli nie, on dalej żyje. Jeśli masz więcej niż jednego motyla, nawet najmniejsze pocięcie zabija wszystkie. Inne osoby także mogą narysować nam tobie motyle. Te motyle są bardzo wyjątkowe. Zadbaj o nie. Nawet jeżeli się nie tniesz, możesz narysować na ręce takiego motyla, aby wesprzeć tych, którzy właśnie to robią. Możesz nazwać go imieniem osoby, która robi sobie krzywdę i pokazać jej, że wspierasz ją w ten sposób, aby przestała.
Kolejnym sposobem na to, aby poradzić sobie w trudnych sytuacjach, aby odwrócić swoją uwagę od myśli, które krążą i chcą namówić cię do tego, abyś się pociął, jest wyznaczenie sobie celu. Pamiętam czasy, kiedy miałam dość długo doła i powoli zaczynałam rozumieć, że staje się to nienormalne. Wzięłam kartkę, długopis i spisałam kilka rzeczy, które muszę zrobić w ciągu tygodnia. Były to moje zadania i wypełniając każde zadanie nie miałam czasu myśleć nad tym, co złego się dzieje. Wiedziałam tylko, że te zadania są najważniejsze, a reszta jakoś sama się ułoży. Ważne jest też, aby zaangażować się w coś. Jeżeli lubisz rysować, w trudnych momentach rysuj. Jeżeli lubisz pisać, w trudnych momentach pisz. To jest bardzo ważne, ponieważ wtedy wyrzucasz swoje emocje i dzięki temu rozładowujesz się w zdrowy sposób. Kolejnym sposobem jest wykrzyczenie się, słuchanie głośnej muzyki. Jednak nie zawsze to jest jakieś bardzo dobre, ponieważ krzyk niekiedy prowadzi do tego, że człowiek zaczyna wpadać w coraz większą furię, niszczy rzeczy i tak dalej. To też nie jest w porządku, także jeżeli już musisz krzyczeć, to tylko tyle, aby nie doprowadzić się do większego szału. Warto się też czasem po prostu wypłakać. Łzy oczyszczają podobno duszę, więc możliwe, że i tobie pomogą, jeżeli po prostu wypłaczesz to, co musisz. Dobrze jest też położyć się spać. Pamiętam jako dziecko, kiedy coś zrobiłam źle albo coś było źle, po prostu kładłam się spać, robiłam sobie drzemkę, godzinę lub dwie. Kiedy się budziłam, świat wydawał się jakiś inny, lepszy. Zaczynałam mieć wtedy dystans do sytuacji, która wydarzyła się wcześniej, która mnie zraniła. Oczywiście ważną rzeczą w trudnej sytuacji jest rozmowa. Warto porozmawiać z kimś, kto może nam pomóc lub po prostu nas wysłuchać. Trzymanie wszystkiego w sobie nie jest dobre. Warto podzielić się tym z kimś, kto może nas wysłuchać i wesprzeć w tej chwili, gdy jest nam źle. Dobrym sposobem, takim bardzo naturalnym, jest picie melisy lub po prostu ssanie cukierków z melisą, które można kupić chyba w aptece. One uspokajają, są naturalnym środkiem, także warto mieć czasem nawet takie coś przy sobie, aby W trudnej chwili po prostu mieć coś, co nas uspokoi. Dobrym sposobem także na rozładowanie się jest uprawianie sportu. Pamiętam, że nieraz, kiedy byłam zła, chciałam przebiec jak najwięcej, aby w ten sposób wyrzucić z siebie to, co mnie dręczyło. Oczywiście nie umiem biegać, więc mój bieg wyglądał dość dziwnie. Ale można oczywiście uprawiać inne sporty, które w ten sam sposób albo i lepszy rozładują te emocje, które nagromadziły się w naszym wnętrzu. Dobrym sposobem, który mnie bardzo pomógł też, jest czytanie książek. Polecam Moc pozytywnego myślenia oraz Jak przestać się martwić i zacząć żyć. Te dwie książki przeczytałam w czasie, gdy miałam najgorsze dołki. W jednej mam masę notatek, które sobie robiłam. Jest to dobry sposób. Sprawiają one, że zaczynamy myśleć w inny sposób. Nie zawsze problem, który postrzegamy, postrzegamy w dobry sposób, bo czasami spojrzenie z innej perspektywy sprawia, że problem maleje i wydaje się mniej trudny. Warto więc poczytać książki, bo one sprawiają, że zaczynamy myśleć w inny sposób. Kolejną książką, którą przeczytałam i która również sprawiła, że poczułam się lepiej, jest Potęga podświadomości. Takie książki możecie znaleźć choćby w Empiku. Te dwie poprzednie akurat kupowałam w Empiku w Polsce i przeczytałam je kilka razy. Naprawdę je polecam, jeżeli macie jakieś problemy lub potrzebujecie wsparcia, warto przeczytać te książki, one bardzo pomagają. Oczywiście książek tego typu jest multum, więc bez problemu znajdziecie coś, co akurat Wam się spodoba. I ostatnim sposobem, który może Wam pomóc, kiedy jest Wam naprawdę źle, jest wizyta u psychologa. Nie jest tak, że do psychologa czy psychiatry chodzą ludzie, którzy są nienormalni i chorzy. To jest normalna rzecz. Sama przeszłam terapię behawioralną, dzięki czemu mogłam wyjść z dołka, dzięki czemu wiele osób teraz mówi mi, że jestem pozytywną osobą. Pewnie tak, ale Nie zawsze taka byłam, ale dzięki choćby tej terapii, która była po prostu tylko terapią samozapoznawczą, dzięki której mogłam bardziej zrozumieć siebie i po prostu wyrzucić wiele rzeczy ze swojego wnętrza, sprawiło to, że po prostu stałam się trochę inna i chociaż dalej przeżywam mocno wszystko i nie zawsze jest dobrze i czasami sobie nie radzę, to jednak jest trochę inaczej, bo potrafię już panować nad sobą w najtrudniejszych sytuacjach, jakie mnie spotkają. Więc to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że moje rady, moje sposoby w jakiś sposób pomogły Wam i pomogą Wam w przyszłości, że zastanowicie się nad nimi i mam nadzieję, że wielu z Was, którzy cierpią właśnie z powodu tego, iż wracają do cięcia lub po prostu mają ciągle myśli w głowie o tym, aby sobie coś zrobić, że te sposoby sprawią, że wyjdziecie z tego i będziecie mogli radzić sobie z trudnymi sytuacjami w odpowiedni sposób. Obiecałam także pozdrowić Kubę Strzyżewskiego, a przy okazji także pozdrawiam wszystkich mnie oglądających oraz tych, którzy komentują, dają łapki w górę. Dziękuję bardzo. A więc do zobaczenia do następnego filmiku. Pa, pa.